Witajcie moi mili w dzisiejszym filmie grubasek, który szybko biega. Ojejku, kwintesencja grubaska, który szybko biega. Gdyby w Wikipedii pojawiło się takie hasło, to nawet nie trzeba byłoby robić opisu, wystarczyłoby podlinkować zdjęcie takiego samochodu i wszystko, myślę, byłoby jasne. Ciekawy numer rejestracyjny, indywidualny, Pantera. No, jeśli chodzi o zwinność tego samochodu, to na autostradzie ciężko tutaj znaleźć dla siebie zawodnika. No, jeśli chodzi o zakręty, to może aż takiej, nie wiadomo jakiej zwinności nie ma, ale jeśli mowa o segmencie F przecież, będzie zwinność. Mi akurat Pantera bardziej się kojarzy... Wiecie co, to jest takie dziwne może porównanie, ale kiedyś Pantery były takie czołgi, a to <laughs> przecież zobaczcie jaki czołg. Felgi G-Powera no już zapowiadają nam, że może być tutaj grubo. I jest. W dzisiejszym filmie prawdziwa czarna larwa BMW 750i. Rocznik 2021, czarna larwa, która jak napotka na swojej drodze jakieś takie, no nie wiem, RS3 czy A45S, to się nimi żywi. Zobaczcie, no to już jest BMW, w której mamy dość spory grill, ale jeszcze on tutaj nawet pasuje. Tutaj są takie klapki. One się otwierają właśnie, by wchłonąć takiego A45S. Tylko tak, dwie istotne sprawy. Nie ma tutaj kagańczyka na 250 km na godzinę. W zasadzie w ogóle go nie ma i zamiast kategorii 500+, no to mamy już 600+, jeśli chodzi o moc. Samochód ten jest na sprzedaż, link do ogłoszenia w opisie filmu. Salon Polska, właściwie no przyjechał tutaj do mnie właściciel pierwszy z rodzinką, odbierał ten samochód w salonie. Konfig jakoś na 700 tysięcy złotych, jak był nowy. Serdecznie tutaj pozdrawiamy właściciela i rodzinkę. Generacja G11, G12, w zależności czy maszyna jest wydłużona czy nie. Tutaj mamy siódemę krótką, już lift. Wiecie, no tutaj są no, kwestia gustu chyba. Jednemu będzie się podobał przedlift, drugiemu polift. Matko święta, ten samochód po prostu wygląda ślicznie. Smutna konfiguracja, ale taki konfig pasuje do BMW. Czarny lakier, pełen shadow line. Proszę bardzo, wszystkie tutaj elementy są czarne, z przodu, z tyłu i tak dalej. Laserowe reflektory. Mordeczka ta wygląda bardzo groźnie. Wyobraźcie sobie, że lecicie sobie R8 320 km na godzinę i widzicie tą słodką bawarską buźkę, która się do Was zbliża. W tym przypadku to nie koncepcja, może to być całkiem realny scenariusz na niemieckiej autostradzie. Jeśli chodzi o tył, no to też tutaj widzimy zupełnie inne lampy. Właściwie to jest potrójna taka lampa, bo tutaj, tutaj I tutaj cztery końcówki układu wydechowego i właściwie sama w sobie końcóweczka, no jest elementem zderzaka, ale tutaj od razu są prawdziwe końcówy. Tak jest po obu stronach, także myślę, że można zaliczyć. Tutaj na klapie jeszcze taki delikatny lip. Auto ma X-Drive. M750i. Wiecie co? Tak jest, niby jeszcze mamy M760i, ale pamiętajmy o tym, że 760i naprawdę zdrowo się odpycha, 585 koni mechanicznych, ale o ile wiem, występuje tylko w longu, silnik V12, także maszyna jest ciężka. A tutaj jak mamy krótką wersję, V8 pod maską biturbo, także ta emeczka z tyłu jest nawet usprawiedliwiona. Zobaczycie, co będzie na próbie autostradowej. No proszę Was. Zawieszenie, no to mamy tutaj pneumatykę, która jest aktywna. Nie dość, że auto obserwuje drogę z kamery i po prostu zawias dostosuje się nam pod nawierzchnię, no to jeszcze tutaj według GPS-u nawet jest ona nam w stanie się dostosować pod zakręt jakiś, jak na przykład chcemy jakoś tam ostro zalawirować. Wiecie co, te dekory tutaj nie są takie do końca czarne, jest to czarny chrom dokładniej. Otwieramy bagażnik. Ach, ten G-Power. No auto ma 512 cm długości, mimo iż jest to krótka wersja, więc bagażnik też tutaj powinien być spory. Segment F, hashtag, 515 litrów. Jest bagażnik ustawny, troszeczkę w dalszej części węższy. Jak najbardziej tutaj się pomieścimy. Proszę, tutaj schoweczek, tutaj kolejna jakaś taka półeczka. Koła zapasowego tutaj pod spodem nie ma, jest akumulator. Zamykamy i zajrzyjmy do kabiny pasażerskiej, do przedziału pasażerskiego. Jest tutaj dociąganie. No jasne, że jest. A jeśli chodzi o dźwięk, jak tak chcemy trzasnąć, jest ok, bardzo ok. Ej, no segment F, no to czego byśmy tutaj mogli się innego spodziewać? Roletki, wnętrze tego samochodu też jest całe czarne. Proszę, tutaj jeszcze folia nawet nie jest ściągnięta. Nie ruszamy, broń Boże. Skórka, dekory, czarne drewno połączone z taką satynką. Kieptacki. I tutaj też wszystko jest miękkie. Super. Idealny boczek drzwiowy, najlepsza z możliwych skóra, jaka tutaj była dostępna. Czarna, ale też z takimi lamówkami białymi. Piękne w BM-ach są zaślepki takie. To znaczy zaślepka to można dostać normalnie zamek na Isofix. Ale czarna podsufitka z alkantary, przeszycia, ślicznie to wszystko wygląda. Ja to ogólnie jakąś mam ostatnio chrapkę na BM-eczkę. Jeśli chodzi o miejsce z tyłu, dwumetrowy petrolhead za dwumetrowym petrolheadem zmieści się tutaj bez większego problemu, chociaż akurat to jest BM-eczka, także ja bym tutaj ogolił się na łyso i wtedy bym nie dotykał w ogóle o podsufitkę, a tak tylko troszkę dotykam włosami. Klimatyzacja czterostrefowa, już widzę tutaj fotele łamane, oświetlenie, Takie oto okno dachowe. Nawet tutaj słupki, proszę bardzo, to jest Alcantara. Jest to tak wszystko przyjemne, w dotyku świetna jest ta Alcantara w BM-ach. Nawiewy mamy w tunelu środkowym, po bokach w słupkach B oraz oczywiście na dole. Tutaj też drewniane wstaweczki. Jeśli chodzi o audio, to Harmanik, jakby ktoś pytał. W ogóle te felgi, zobaczmy, jaki tutaj jest ich rozmiar. 21 cali, 295 na 30 z tyłu oponka. Z przodu też 21 cali, szerokość opony 255, także troszeczkę węższa. Zaciski z emblematem M, kawał tarczy. Ten emblemat też tutaj jest oryginalnie. Taki ewenement, że nigdy M7 nie było, ale M-pakiet już jest w siódemach. Proszę bardzo, G-Power. Oj, G-Powerek. Piękna sprawa. Kto petrolhead, ten wie, o co chodzi. Oczywiście zamykanie i otwieranie drzwi przebiega tutaj wręcz wspaniale. Można byłoby to robić cały dzień, ale ja tutaj wolę akurat jeździć samochodem, niż go tak macać ciągle. Boczek z przodu jest taki sam jak z tyłu, cały jest miękki, idealny. Fotele, proszę bardzo, tak się prezentują. Auto ma troszkę ponad 100 tysięcy kilometrów przebiegu, że w ogóle nie jest wyśmigane. Ślicznie się prezentuje, no Boże święty, co ja wam tutaj mam mówić. Jak jesteście zainteresowani i chcecie kupić ten samochód, no to przecież będzie można go jeszcze obejrzeć przed transakcją. Taka jest perspektywa z oczu kierowcy. Bardzo grube są słupki A, muszę przyznać. Deska rozdzielcza też jest calutka w skórze. Dekory. Tutaj akurat jest black piano. Tutaj też jest taki gładzik. Właściwie ten gładzik jest od tego, by z tych nawiewów leciało ciepło, zimno. Sobie tak regulują. Takie charakterystyczne też dla BMW. Odpalimy sobie maszynę. Kierownica typowa dla BM-ek z tych lat, M-pakietowa, bez żadnego podcięcia. Jest to limuzyna, także jakby tutaj podcięcie miało być. No co wy, za to jest podgrzewanie, manetki. Też nie jestem pewny, czy one są oryginalne, czy to są jakieś też G-Powerowskie. Możecie napisać w komentarzu. Ale tak groźnie wyglądają. Zobaczcie, tutaj w ogóle też mamy na pomarańczowo wszystko tak podświetlone do 330 km na godzinę. Też to jest chyba jakiś G-Powerowski manewr, bo normalnie 750 nie powinna mieć do 260 licznika. Znaczy licznika, Boże, prędkościomierza. W tej generacji jeszcze mamy tutaj pełno fizycznych przycisków, pełno fizycznych paneli. No tutaj jakieś funkcje sobie możemy zapamiętać nasze, ale tutaj aż tak strach dotknąć, proszę, nawet tutaj są zapaszki, wentylacja, podgrzewanie foteli, oczywiście cały tunel środkowy jest tutaj w skórach, tutaj też. I tutaj w środku schoweczek, tryby jazdy, Eco Pro, Comfort, Sport, oczywiście Sport Individual, Eco Pro Individual, zawieszenie pneumatyczne, także możemy sobie zmieniać jego prześwit. Oczywiście sztywność zmienia się nam też w zależności od trybu, w jakim jedziemy. Adaptive tu sobie możemy też wcisnąć. No to takie, tak jak piszę, inteligentne dostosowanie pojazdów do sytuacji na drodze. Panel do sterowania iDrive'em, wszystko to wygląda bardzo dobrze, jak i jest bardzo fajne w obsłudze. Nie ma tutaj, chyba tu jest tylko gładzik, ale tak to wszystkie przyciski są Fizyczne prosto, ale to aż tak człowiek się aż miło czuje w takim wnętrzu. Dobra, menu sobie wrzućmy, no to jeszcze mamy tutaj taki typ iDrive'a, takie widżeciki. Nie, no jest to wszystko proste w obsłudze. Właściwie nie ma tutaj żadnych niedopowiedzeń. iDrive tego typu, właściwie tej generacji jest, myślę, kurczę, prostszy w obsłudze niż ten najnowszy. No. Dobra, gasimy, zajrzyjmy pod maskę. O, zobaczcie, teraz tutaj, o, do jedzenia się otworzyły te klapki do wciągania Mercedesów A-Class. Maszyna trochę waży, bo 2045 kg, więc musi mieć też konkretny silnik. Chociaż te 2045 kg to wcale nie aż tak tragicznie dużo jak na siódemę. AM4 Competition z X-Drive'em w Cabrio waży 2 tony, więc to 2 tony 45 kg całkiem spoko. 4,4 litra V8, nie wolno ssący, bo biturbo, 530 koni mechanicznych oraz 750 Nm w serii. Ten wóz w serii powinien rozpędzać się do setki w 4 sekundy równe, a prędkość maksymalna to 250 km na godzinę, bo kagańczyk. Na szczęście kagańczyk w przypadku tego samochodu jest jedynie, jest tutaj kagańczyk, ale występuje jako przykre wspomnienie. Proszę Państwa, jeśli chodzi o tego G-Powera, no to mamy tutaj felgi, ale też program, też tutaj są downpipe. Silnik w tej siódemie generuje 650 koni mechanicznych oraz 900 Nm. To co, może najpierw raceboxik do setki? Ojejku, ten wóz się naprawdę zdrowo odpycha, ale jest to ciekawe, bo jest to kawał klunkra na kołach, więc jest cicho, jest wygodnie, a mimo wszystko wbija nas w fotel. Takie ciekawe doznanie. Dobra, ja cisnę na parking przed przejściem granicznym w Kołbaskowie, a wy sobie zobaczcie, jakie tutaj mi wyszło wyciszenie przy 50, 90 oraz 120 km na godzinę. W opisie oczywiście macie tabelkę z rankingiem wyciszenia. Możecie sobie zobaczyć na tle innych samochodów, jak poradziło sobie takie BMW 7 pod tym względem. No dobra, jesteśmy na miejscu, możemy palić maszynę i przy tym soundcheck, w ogóle tutaj antenę musiałem wyprowadzić sobie na zewnątrz, ponieważ oczywiście auto ma klejone szyby. Nie wiem, czy przy jakiejś wyższej prędkości nic tu się przypadkiem nie będzie odzywać, bo kabelek przechodzi przez uszczelkę. W każdym razie soundcheck.
Powiem wam, słychać, że jest V8, ale jako iż jest to segment F, czyli naprawdę top liga, no to nie ma tutaj żadnego huku czy tam przypału, po prostu jest dostojnie. Ale no, niezbyt dostojne tutaj są przyspieszenia, bo ten wóz tak się odpycha, powaga. Gruba straszny, który szybko biega. Dobra, zapomniałem, tutaj wykasujemy zużycie paliwa. No i spoko. Szczerze, dwa pomiary do setki zrobiłem. Powtarzalne 7, przepraszam, 3,70, no to z klimatyzacją w ogóle włączoną i bez klimatyzacji 3,72. Także na razie sobie możemy spokojnie jechać z włączoną klimatyzacją. No i dobra, no tu będzie taka próbka. Jezus, i to w ogóle w trybie komfort. No, tryb komfort w ogóle, chłopie. Damy sobie na S. Tryb sport. No i dobra. No i zobaczymy, co to będzie. No tak nie jestem pewny tej uszczelki, jak tutaj ten kabel przechodzi na podszybie do anteny zewnętrznej wyprowadzonej. No trudno, może coś się będzie odzywało, no musicie mieć to na uwadze. Będzie kontrola czy nie? Czarne BMW groźne? Będzie chyba. Dobra, żeby nie było, ja już kamerę wcześniej ściągnąłem. Będziemy jechać pod wiatr w stronę Berlina. No kurczę, nawet odłożyłem kamerę, a bez przypału, proszę bardzo. Siódema taka bez, nie przypału. No dobra, zobaczymy, co to będzie. No to 100-200. Możemy wyłączyć w sumie klimatyzację. Nie, jest wyłączona. Ciśniemy. No i proszę bardzo. I jak tam będzie? Już jest 7,88 i do drugiego mostu to będzie... Dobra. 270 prawie. Ja pierniczę. Grubo. 7,82, ale było z górki 2% ponad. 200, 250. Kurczę. Dobra, to może tutaj zmierzymy sobie prędkości obrotowe. Damy na D. Komfort. Oczywiście automatyczna 8-stopniowa skrzynia biegów ZF8 HP. Chyba nie trzeba tego nikomu mówić. No to 140 km na godzinę i tutaj dobijamy ósmy bieg. Jest. To jest 1860. Ale kurczę, jestem normalnie tutaj pełen euforii.
Wiem, ile tutaj samochód, ile właściciel pociągnął tym samochodem. Jak nie wyciągnę tyle, to wrzucę wam wynik na końcu. 120 to jest 1602 obroty i stóweczka to jest 1308. No i dobra. Myślę, że możemy teraz już konkretnie. Tryb sport. Zawsze to troszeczkę nam się usztywni samochód. Dobra. I nie wiemy, co jest za górką. Tutaj zmierzymy w ogóle sobie 100-200, tak mi się wydaje. Dobry będzie na to moment. Kurczę, będzie lekko z górki, ale przynajmniej, ale najwyżej wam wrzucę korektę i 200-250. To już powinno być równo. Takiej prędkości. Dobra, i dzida. Nie no, ale ten samochód się odpycha. <laughs> Ale jest wciąż komfortowy, nawet w trybie takim normalnym. 7,65 i 8,1 sekundy 200, 250. Proszę Państwa. Dobra, tutaj chwilę. Taki tryb luźnego Ryszarda. Dobra, coś się dzieje na drodze. To tak zwolnimy. Nie no, musimy zwolnić troszeczkę. I to jest pod wiatr, proszę Państwa, pod wiatr. Z wiatrem będzie znacznie lepiej. Nie, ograniczenie, musimy hamować. 33 zużytko, no. Jeśli chodzi o zużycie paliwa, to ogólnie przy 90 km na godzinę nawet 7 coś powinien spalić ten wóz. Przy 129 z kawałkiem, gdzieś mniej więcej 9 i przy 140 niecałe 11 litrów. Także myślę, że to są rozsądne wartości jak na takiego chama, kurczę, w garniturze. Ale widzę tutaj, no, pozdrawiamy Coli, pilnują, próba autostradowa czy się odbywa bez oszukiwania. <laughs> Tutaj też. 8,13, tak na równym i pod wiatrzysko, naprawdę pod wiatrzysko dość mocne. No wiecie, no ja tutaj nie wybieram sobie pogody. Akurat na ten dzień się umawialiśmy już. Wiecie, pogodynkę można przekupić. Jakiegoś tam koordynatora, który kontroluje przebieg prognoz pogody w telewizji, można przekupić, ale prognozy pogody tej właściwej się nie przekupi. Nie ma takiej opcji. Dobra, tutaj będą trzy paczki. Nie, trochę samochodów jedzie, wiecie?
W dodatku tutaj wycieraczki też jak jedziemy już szybciej, to wycieraczki troszeczkę tak do góry podchodzą celowo, a potem się chowają. Jest to coś zaprogramowane, by było po prostu bardziej aero prawdopodobnie. Wiecie co, pojedziemy sobie na Szwed, nie na Szmyln. Tam jest taka fajna prosta, jak się od razu wjeżdża na autostradę po zawrotce, że 100-200 się mierzy na równym w miarę odcinku. No i z wiatrem, no co, no pociśniemy też z wiatrem. 8,1 na równym pod wiatr, no to tutaj będzie 7,5. Czy chcemy, proszę Państwa, soundcheck? Chcemy. <laughs> To będzie krótki soundcheck. Ten wóz jest za szybki na taki wiadukcik. No nie ma tutaj żadnego tunelu. No, <laughs> Jezu. Ale to jest... Jezus Maria. Jeśli chodzi o prowadzenie w ogóle, zobaczcie, ten wóz w ogóle tutaj jak na żyroskopie, a jednocześnie jest bardzo, bardzo komfortowy, mimo 21-calowych felg. Jedzie się tutaj normalnie, jakbyśmy, nie wiem, jakbyśmy jakieś buły mieli założone, nie opony. Dobra, i teraz 100-200. Na lekko pod górkę i teraz będzie lekko z górki. 7,75, proszę Państwa, minus 0,2% z góry. Jaki to jest dziad w ogóle. Jezu! 7 coś siódemą robić. 100-200. To można cisnąć. Dobra. Było 300 km na godzinę. Oby tutaj była... Bo nie będzie pusto. Będą ludzie się wyprzedzać. Tak mi się wydaje. Dopuszczamy. Dobra. 303 km na godzinę według GPS-u. Już dużo wcześniej staram się tutaj zwalniać. Dosłownie delikatnie w zasadzie zahamowałem, ale lepiej podchodzić do tego wszystkiego z pokorą. 303 było, ciekawe ile według prędkości. Oj, z 315 chyba. No i zapraszamy na prawy pas pana. Teraz wyszło 7,76, 200, 250 plus 0,1% pod górę. No, przy 300 km na godzinę już jest takie bujanko.
Ale wiecie, to takie bujanko, pływanko, podpływanie. Powiedzmy, można na tym panować, nie jest taki aż strach. Takie podpłynięcie, to nie jest jakieś pływanie po środku jeziora, podpłynięcie sobie do brzegu. Myślę, że tą próbę autostradową można zaliczyć do tych udanych, jak było ponad 300 km na godzinę, taką siódemą. Chłopie, to jest prędkość maksymalna tego odcinka, tego filmu, ale nie samochodu. Otóż właściciel jechał tym autem, domknął w ogóle licznik, bo jest do 330 km na godzinę. Jechał maksymalnie 342 licznikowe. Chłopie, 342 siódemą, ale no na zdjęciu akurat inna osoba robiła zdjęcie, no to uchwycono 339, co jest i tak całkiem niezłym wynikiem, myślę. No tak jak wcześniej mówiłem, lecisz sobie 300, 310, 320 jest spinka, patrzysz w lusterko, a to kurczę BMA siódema ciśnie jeszcze szybciej. No oczywiście kontrola, co? Na kontroli BM-eczka, bardzo ładna G30. I okej, w tym odcinku myślę, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że ta próba autostradowa wam się niesamowicie podobała, także pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajta się.